Pieniądze są przeliczone, pieniądze są przeliczone, ja tutaj mam 8000 złotych. Słuchajcie, zagadkę mam dla Państwa nie taką prostą, bo tutaj jest mała różnica na jednym obrazku, na jednym zdjęciu z tygrysami. Skoro jest zagadka na spostrzegawczość, to będzie teraz powiększenie zagadki, a ja wam wytłumaczę, co trzeba zrobić. Trzeba sobie skupić uwagę, <laughs> słuchajcie, trzeba sobie skupić uwagę, trzeba sobie podejść do telewizora, trzeba popatrzeć z bliska, bo tak jest najprościej. Trzeba znaleźć, na którym zdjęciu jest wkomponowana mała, delikatna różnica. Ona tam jest, ona tam jest. Te tygrysy nie są identyczne, one nie są takie same, one się może wydają takie same na pierwszy rzut oka, ale tam jest różnica i w naszej zagadce polecenie brzmi: podaj numer zdjęcia zawierającego różnicę. Czyli nie tłumaczymy tej różnicy, ale wskazujemy, na którym to jest zrobione. Na którym to jest zrobione. Tej osobie, która wskaże prawidłowy numer, ja zapłacę nawet 8000, ale to się musi zadziać tu i teraz. Tu i teraz, więc trzeba wysłać SMS-a. 75480 to jest numer. SMS o treści znam. Wtedy system może oddzwonić, a ja mogę sprawdzić, czy ktoś, kto trafi na antenę, ma rację. Jeżeli chcesz się przekonać, czy masz rację, jeżeli chcesz się przekonać, czy dobrze znalazłeś, znalazłaś, to teraz czekam na twój SMS. Wysyłaj, nie czekaj. 75480. SMS o treści znam. Na wysłanie SMS-a już czas ruszył i teraz w każdej sekundzie można to zrobić. W każdej sekundzie można tutaj pochwalić się swoją spostrzegawczością. A ja tej osobie, która pochwali się na antenie, zapłacę nawet 8000. Nie czekajcie teraz, bo to jest krótkie wejście antenowe. Im szybciej, tym lepiej. Im szybciej, tym lepiej. Gwarantuję Państwu, że teraz naprawdę się opłaca, bo ja tak się znienacka pojawiłem na antenie. Nikt się nie spodziewał. Nikt się nie spodziewał. Tego nie ma, tej pozycji w programie. Więc można teraz wysłać SMS-a, mieć przewagę nad innymi. 2 minuty. 75480, SMS o treści znam. Jestem znienacka, jestem znienacka, proszę Państwa. Czekam na zwycięzcę. Zagadka na spostrzegawczość, zagadka trudna. Kto się przyjrzał, kto przypatrzył się na tyle czujnie? Niecałe 2 minuty. Oj, tu są emocje, słuchajcie, to jest 8000. To jest 8000 do zdobycia. Czy na wyjazd, czy na urlop gdzieś sobie ktoś z Państwa ruszy, czy może na remont ktoś sobie przeznaczy, a może na prezent dla kogoś chociaż jakąś część nagrody. Minuta 30, czekamy. Nawet 8000 w grze.
Bardzo jestem ciekawy, bardzo jestem ciekawy, proszę Państwa, emocje rosną z każdą sekundą. Ja jeszcze tutaj nie mam zgłoszenia, w każdym momencie to zgłoszenie może być wysłane. Może być wysłane. 75480, SMS o treści znam, czekamy. Ty, reżyser, chyba nie widzą. No ale ostatnio jak była zagadka, to ja już po takim czasie miałem SMS-a. Miałem już. Chyba to jest coś z tą zagadką tutaj za bardzo utrudnione. Utrudnione jest fest. Bo te tygrysy są bardzo podobne. Fest utrudnione, powiem Państwu. 40 sekund. Gdyby jeden tygrys był czarny, prawda, to od razu byłoby widać, że czarny tygrys jeden, czarny jak wungiel. Ale tu, kochani, tu nie chodzi o to, że jest w innym kolorze tygrys. To tam jest takie maleństwo zrobione na jednym zdjęciu. Kto wie? Ja tylko czekam na SMS-a, reżyser, ja nie podpowiadam. Ja tu mam taką kontrolę, każde słowo muszę ważyć słowa, bo reżyser słucha, czy ja nie wypowiem odpowiedzi. Proszę Państwa, sekundy, tutaj mam, no, wy może myślicie, co mu to wystaje? Wystaje mi tu koperta z odpowiedzią. Słuchajcie, kto mi poda tę odpowiedź? Czekam teraz. 75480, znam. Moi mili, SMS-y teraz są brane pod uwagę. My tę zagadkę rozstrzygniemy w programie Zagadkowy Weekend. Regulamin na stronie polonia1.tv. Dziękuję, do zobaczenia.